Siema, tu Jacelinho, witam was w kolejnym odcinku z mojego Zagrajmy w Football Manager dwa tysiące dwanaście. Dzisiaj zagramy e, mecz rewanżowy na Bayern Monachium. E, pierwszy mecz wygraliśmy trzy jeden. Mm, tak. trzy jeden. Kurczę, komp mi chodzi słabo. A, terminarz wam pokażę. Teraz odcinki w miarę często w-, przychodzą, ale tak się składa, że mam czas póki co. I co by tu tak... No oczywiście komputer jak zwykle chodzi wolno. Ostatni był mecz na... Mm, kurczę. Nancy? Cayenne? Cayenne. No to ja, ja nagrywam często odcinki. Tak, Cayenne. O, już niedługo koniec sezonu. To dwa odcinki jeszcze będą. No to Cayenne. Chwila. Tak, w Psycho to tak, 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 to ten, ten mecz. Potem zagraliśmy na Nancy sześć dwa, trzy gole Belhandy, Fiero dwa i Fiero. E, i Toloj. Lechar jeden zero, Kone z główki, oczywiście po centrze e, Verrattiego. O i pierwszy mecz na Bayern u siebie zagraliśmy. Zagraliśmy rewelacyjny mecz trzy jeden. Nie spodziewałem się takiego... Oj, kurwa ziewam. <laughs> Nie spodziewałem się takiego wyniku, szczególnie, że po pierwszej połowie było jeden jeden, ale oczywiście żółta ka-, e, czerwona kartka dla Bab-, Badstubera załatwiła nam karny i potem jeszcze w doliczonym czasie gry Belhanda strzelił gola. No i oni w osłabieniu stracili te dwa gole. Jak zauważyliście, tam w składach Lucas Moura gra w Bayernie. Yy, co? Dobra, nieważne. Yy. No i co? Ba- Oser jeden zero. Belhanda strzelił. Mm, głupie gadu gadu. No wystawiłem tutaj trochę rezerwowy skład. Wystawiłem, no, że Arnatowicz bardzo słabo zagrał. Barazit, y, Rasmus, Ander-, Andersen. Boyata zagrał. No, trochę pół na pół. Potem zero zero na Montpellier. Co to by dokładnie za mecz? No, mało strzałów celnych. Nudny mecz. Myślałem, że zasnę. I wygraliśmy pierwszy raz moj-, za mojej kadencji z Toulousą. W każdych poprzednich spotkaniach ten klub... A zresztą mogę wam pokazać.
Mieliśmy dwa zero, jeden zero przegraliśmy, dwa dwa w Coupe de France jeden jeden, dwa dwa i teraz wygraliśmy dwa zero. Pierwsza wygrana. Gole strzelali Belhanda i Toloi. I już Fierro nie umie strzelać teraz ostatnio. Stracił formę. No i zagramy dzisiaj na Bayern, potem mamy łatwe mecze. Gramy na drugoligowca Vannes. Kurwa, zauzięło. Sorki panowie i panie. Potem Saint-Etienne, a właściwie nie ma co, bo jeszcze dojdą mecze, coś czuję, że zakwalifikujemy się do ćwierćfinału Ligi Mistrzów. No już mamy kwalifikacje, walczymy o mistrza, mamy przewagę dużą. Wygrywamy mecz za meczem. Fierro, Belhanda, Kone i Toloi. Najwięcej bramek strzelają. Co by tu, no, o spad na spadku będą te trzy drużyny, te trzy spadną. Raczej. Lyon podskoczył do góry, Toulouse spadła. Bordeaux na dwunastym miejscu. Marsylia coraz więcej remisów robi. Będę mistrzem kraju chyba. Oceny sami widzicie. Najwyższe mamy z P S G. Najwięcej bramek Fierro dwadzieścia dwa. O, Hazard przeszedł do Arsenalu, to teraz wyprzedza go już Belhanda i Tzavelas go goni i Tom Cairney. No i bohaterowie meczu, a zawodnicy Bakary Kone, Rafael Toloi po cztery razy. Statystyki. Statystyki całkowite. Najwięcej meczy Fierro, trzydzieści dziewięć już, może jest przemęczony, nie wiem. Najwięcej bramek Fierro, Belhanda, Kone, Martin, Cano. No jak widzicie, dużo bramek strzelamy, ale tracimy też troszkę. No, Tzavelas już ma najwięcej asyst jednak w klubie. Wyraźnie formę ma lepszą. Potem Belhanda, Ocampos, czyli nasze skrzydła, Martin, Kearney, Fierro. Fierro osiem asyst, ładnie. M'Vila, Verratti ma mało bramek w tamtym sezonie, miał chyba osiem. Mm. Zawodnik meczu to tam już wiadomo, można było, właśnie Bakary Kone jest zawieszony niestety. I średnia ocena najwyższe mają no, Newgeni, Germain, który w, <laughs> Germain w siedmiu meczach osiem z ławki, sześć bramek, trzy asysty, ładnie. No, kolejny wychowanek klubu. No, z tych, co grają najwięcej, to Fierro. I to tyle. Mm, co by tu jeszcze? Maroko. I teraz was zaskoczę. Zgadnijcie, na którym miejscu jest Maroko w, w rankingu FIFA.
Bo możecie się <laughs> znowu kolejny quiz wam robię. Nie no dobra, nie będę wam przecież. Historia. Zobaczcie, jaki wykres. Odkąd przyjąłem Maroko, czyli chyba gdzieś tu, nagle wykres poszedł w górę. I teraz zajmujemy czwarte miejsce. Wyobrażacie sobie czwarte miejsce w rankingu FIFA? Maroko? Aż dziw, nie wiem, jak oni to liczą dokładnie. Awansowaliśmy jeszcze na dodatek o siedem pozycji. Hiszpania, Francja, Urugwaj, Meksyk, Belgia, Mali, Ukraina, Kolumbia. W ogóle ten ranking jest popieprzony. Szwajcaria, Słowacja, gdzie jest Brazylia? dwudziesta trzecia. Sorry ludzie. To coś nie tak. Z jakim cudem taka Brazylia jest tak nisko na przykład? Włochy, Niemcy. A na przykład właśnie my jesteśmy tak wysoko. Jak jeszcze najwy- jesteśmy najwyżej z naszego kontynentu. Hm, następny jest, następny jest Mali. To też jest dla mnie największe zaskoczenie. Mm, graliśmy właśnie mecz sparingowy. Ne, nawet nie wiem, co to za państwo. Majota. Majota jakieś w Afryce. No i wygraliśmy pięć zero, nie ma się co dziwić. Hamadou strzelił w pierwszej połowie tylko jeden zero, a potem Szamak wszedł i Boussoufa i od razu gra się polepszyła. O, super, super piłkarz. <laughs> Super nazwisko do czytania. Może sobie język połamać. Ale dobra, to nie jest ważne. Hmm, tu już wszystko było. No, dobra, przejdźmy do meczu. Chociaż martwi mnie trochę ten mecz, bo gramy w Monachium. Bodajże w tamtym roku, a czy w tamtym roku, w tamtym sezonie w finale y, Ligi Europejskiej nie było Rob, a czy teraz też Robbena nie ma? Nie było Lucasa Moury i Natona. A my zagramy właśnie tak. Fiero, Alessandrini, Belhanda, Martin, M'Vila, Kenny, bo Ocampos jest trochę zmęczony. Zapletal, Toloi, Boyata, Psycho i Kosemans. No właśnie, nie pokazałem innych meczów ćwierćfinałowych, e, jednej ósmej finału, ale to już trudno. Zagramy na kontrolę, że, bo ponieważ y, nie musimy wygrać, może, możemy zremisować. O, ładnie. No, tylko w Psycho. Pamiętacie, jako, jakiego gola fartownego strzelił? Super motywacja widzę. I Fiero. Dobra.
Dobra, Kearney. M'Vila. Kearney. Fiero. A, ale strzelił, ale Neuer to jednak jeden z lepszych bramkarzy w tej grze. No, teraz cross i będzie jeden zero. Nie. Wiem, jestem optymistą. <laughs> Ironia. No, Fiero teraz, ale boczna siatka. Fiero nie potrafi trafić teraz strzelać goli znowu. Najpierw strzelał te po cztery gole. Znaczy cztery gole w jednym meczu mu się raz udało. trzy, dwa gole, a teraz nic. Co się działo właśnie? Wczoraj było, był rewanż Super Pucharu Hiszpanii. Kto oglądał, ten pewnie nie żałuje. Zajebisty mecz. Dzięki ci Boże, że Real wygrał. Oczywiście jak ktoś jest kibicem Barcelony, niech się nie obraża teraz, ale Real był o wiele lepszym zespołem. Jakby zagrał na przykład Benzema zamiast tego Higuaina, to by już było pewnie z pięć jeden. Bo Barcelona z wyjątkiem wolnego miała chyba jedno sam na sam. O, teraz Alessandrini! Alessandrini poleciał! Fiero w końcu trafia! Pięknie. Jak już masz strzelać, to teraz właśnie, w najważniejszym meczu. Bo w rewanż, rewanż jest zawsze ważniejszy od pierwszego meczu. Nathan kontuzja i zszedł, a wszedł y, Rafinha. O, on wtedy zawalił mecz. Ale pięknie, Alessandrini zamiast strzelać, to pięknie podał do Fiero. No, przyznajcie, że to jest... To trzeba jednak widzieć. Dobra, Zapletal. O, Jobo nerwowo podaje do bramkarza. Że tak powiem. <laughs> Nie no, dobra. Jest, teraz trzeba konsekwentnie grać. Dobrze, Bojata wybija. Obserwuję właśnie Newgenów, pokazywałem go. Oj, myślałem, że będzie karny. Właśnie tego środkowego pomocnika z Barcy, tego, tego z Lyonu Newgena, tego Niemca i tych różnych. Czy ktoś doszedł? Nie pamiętam, ale ten z Barcelony nie chce do mnie przejść, a w... kur, myślałem, że weszło. Chciał, chcia, e, chciał przejść, jak, jak pierwszy raz go obserwowałem, o teraz nie chce. O, Rafinha powinna być żółta, bo to było sam na sam. No, chciał przejść, a teraz Barca chce tylko pięć milionów. A teraz już nagle przejść do mnie nie chce. Ale jego, ja go i tak kupię, bo się uparłem. A myślę, że on by też wolał grać niż grzać ławę. I przy okazji konkurencja byłaby wyższa. Mógłby M'Vila z nim grać, na przykład. Obaj mają super atrybuty fizyczne. Wow, Kase-, Kosema z ciałem broni. Zajebisty bramkarz, kurczę, to jest moje największe odkrycie na tej pozycji od paru lat. Grania w F M A. Zawsze kupowałem Igora Akinef, Akane, Akanefa? Jaki, takiego Ruska z C S K A. Zawsze go kupowałem do każdego klubu. Akinew albo jakoś tak, nie pamiętam.
Kurwa, Kearney zestresowany. Dobra, potraficie grać znacznie lepiej. Potraficie grać znacznie lepiej. O! Me gusta. <laughs> Yy, co jeszcze? Dobra, Fiero traci piłkę, ale co to on zrobił? Kosemas, Toloj. O, M'Vila, M'Vila, pięknie. I teraz Zapletal. Co on robi? Zamiast podać po linii? I to musiał być gol. Kurwa mać. Zapletal zjebał, dokładnie no. Mnie to wkurwiło. Dobra, jest remis. Mamy dwie bramki jeszcze przewagi. Zapletal, kurwa, co ty robisz? Bardziej skoncentrowany byłeś? Właśnie widzę. Po takich podaniach na pewno. Nie, ale Zapleta naprawdę dobrze gra. Gorszy jest od Tzavelasa, ale taki zajebisty zmiennik jest. Nie żałuję, że go wystawiłem. Mimo tego, że zjeba bramkę. Najważniejsze, żeby się awansowali, co nie? Tak pewnie myślicie. Najważniejszy jest aw- najważniejszy jest awans. Ech, Psycho. Co jest? Kurczę, nienawidzę takiego czegoś. Philipp Lahm, żółta kartka. Właśnie, a właśnie, polecam wam znowu użytkownika Demiki G K S, y, The Ziking. The Viking? Ziking? <laughs> Ej, co jest? Kurwa, dwa jeden szwaby pierdolone. Dobra. Ludzie, bardziej skoncentrowani, właśnie widzę. Zapletal pięć czterdzieści, ja jebie. Nie, to trzeba zrobić jakieś porządne zmiany. I mam już nawet jeden pomysł. Zrobimy tak, żeby M'Vila grał jako defensywny. Mm, tutaj zagra. Tu wejdzie Germain. A tu zagra Verratti. Musimy utrzymać wynik, panowie. Ale przegrywamy, ale w pierwszej, a mamy cztery trzy w bramkach, więc jest dobrze. Już więcej stracić nie możemy. Chociaż teraz nie wiem, czy byłaby dogrywka. Byłaby dogrywka. Bo ja wygrałem pierwszy mecz trzy jeden, no. To ja tak nie chcę.
Kurwa, jak teraz będzie trzy jeden, to się wnerwię. Bo przyznajcie, kurde, czy, e, właśnie, mówiłem o The King, e, o Belhanda i teraz podaj. Zajebiście. Dobrze, że go nie zmieniałem. Dobra, dwa dwa, to już raczej awans pewny. Dobra, już Psycho dobrze gra. Ale właśnie, y, polecam właśnie Demiki, y, G, y, jest Demiki, co gra karierę Deportivo. Y, ty, Desi King, Cassie, mm, kto jeszcze? Dech Chrzano, jakoś tak. Chrzano. Jak ogląda, to na... O kurwa, Gomez, nie! Jak mnie on wkurwia, ten zawodnik. No i znowu ta jedna bramka, mnie to wkurza. Bayern teraz trzy gole w jednej połowie strzelił, no. No i kto? Toloj. Czemu nie wszedł do góry? No i Bojata też tam potem był. Yy, się zamyśliłem. Wybaczcie. No właśnie, jest trzy dwa. Mm, właśnie, jeszcze polecam. U mnie są oni oczywiście wszyscy na kanale. Ale mimo to... O... <laughs> Germain zajebisty zawodnik, nie ma co. Kontuzję kurwa dostał. <laughs> Dobra, zagrajmy bez napastnika chociaż. No i kogo ja mam teraz wystawić do ataku, skoro nikt nie umie tam grać? No spoko. <laughs> Jeszcze szlimy gola bez napastnika. No i co teraz? M'Vila, M'Vila sam. No ciekawe podanie jest w Sherlock. Yy, nieważne. Yy, właśnie jeszcze Michailo, który gra Legią. Uff. Dobra, przegrywamy trzy dwa, ale mamy awans. Właśnie, zadziwił mnie Real w grze, ponieważ w pierwszym meczu na F C Porto w, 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 w Porto no, w Porto grali. No jest miasto Porto. Bo jeszcze strzelę gafę. Tak, jest przecież Porto. No jest Lizbona, Braga, Porto. No dobrze, i Lizb-, no. No, więc Porto w pierwszym meczu wygrywało chyba, wygrało trzy jeden. A Alessandrini teraz. No i nie ma napastnika. German by to wykończył. A w drugim meczu Real wygrał chyba sześć jeden albo pięć, więc awansowali bez problemu pomimo porażki w pierwszym meczu.
<laughs> Sorry, że e, śmieję się nie na temat, bo mam telewizor włączony. Właśnie reklama firmy, firmy Drutex. <laughs> I od razu śmiech. Dobra. Kurczę, myślałem, że jest faul. Dobra, teraz to utrzymać ten wynik. Koniec meczu. Ludzie, możemy się cieszyć. Chociaż zagra- nie zagraliśmy dobrego meczu w drugiej połowie. Zagraliśmy gorzej. Belcha. Bohaterem meczu jest Gomez. Gomez. Mm. Dobra. Wskazywali nas na pożar. Dobra. Chociaż jestem ciekawy teraz co Germain, bo Germain się połamał i tyle go widzieliśmy. Zajebiście, nie ma co. Nie trafiłem ze zmianami. O, Manchester wygrał z Barceloną. W pierwszym meczu było zero zero. Pewnie trafimy na Manchester znowu. No, przegraliśmy, ale awansowaliśmy. I to jest najważniejsze. No i Fierosz w końcu się przełamał po paru godzie-, paru meczach. No i Vargas strzela dla Barcel-, dla Manchesteru. No, Barca była słabsza. Wczoraj też grali słabo. Mieli szczęście, bo z, wole, z, wole, yy, z wolnego strzelił Messi ładnego gola. Ale nie oszukujmy się, w tym meczu Ronaldo był górą. Chociaż nie jestem za bardzo jego fanem. Ronaldo był lepszy, szczególnie ta sztuczka techniczna, przerzucił piłkę zajebiście. O i dostaliśmy dwa przecinek sześć miliona funtów. No i teraz to. W pięć do sześciu dni to, pff, to, to mi to tam zwisa. Dobra. UEFA Champions League teraz. No i właśnie, tu są zwycięzcy jednej ósmej finału. Schalke z Milanem wygrało w pierwszym meczu cztery zero, a w drugim przegrali trzy zero. Lazio, Lazio przegrało z, z bramkami na wyjeździe z Marsylią. I szczerze powiedziawszy, marzę, żeby trafić na Schalke, Marsylię albo Dortmund. Bo słabszych rywali nie ma. Ale co jeszcze? F C Porto właśnie z Realem. Chciałbym do Realu odejść, ale to tylko jak tam będzie wolne miejsce. Nie będę zgłaszał zainteresowania. Chelsea z Dortmundem przegrała. Sporting z Interem, Barca z Manchesterem i P S G z Benficą wygrała. No to jak widzicie, są trzy kluby francuskie. Ładnie. Jeden hiszpański, włoski jeden. Nieźle. Jesteśmy w przewadze. Mam nadzieję, że trafię właśnie Marsylia, P S G, bo te kluby znam. Dortmund, Schalke. Byle nie na Real, nie na Manchester, nie na Inter. Dobra, damy kontynuuj.
Możemy być zadowoleni z tego meczu. Mm, co właśnie jest losowanie już, bo jest pół do siódmej u mnie. Mm, jest pół do siódmej już od pół godziny jest losowanie fazy grup, e, drużyn fazy grupowej Ligi Mistrzów. A jutro jest mecz. Przypominam, żebyście oglądali. Następny odcinek nagram bodajże e, właśnie z Nancy, bo to będzie finał Coupe de la Ligue. <laughs> Mhm. A potem odsta- e, pewnie dojdzie jeszcze, no, jeszcze e, ćwierćfinał. Najwyżej będą częściej te odcinki, jakoś to się skmini. Rozkmini się coś zrobi. Bo liga już tak ważna nie jest. No, ostatni mecz na Lille. No właśnie, nie było transferów? Właśnie, zakontraktowałem Nugena, bramkarza. Jurgen van der Waal. No i fajny bramkarz, ma dobry refleks. Determinacja dwadzieścia, decyzja szesnaście. Ładny, ładny wykres. Przyda się, ponieważ y, trzeci bramkarz się zawsze przyda. I Belo, właśnie tego myślę, czy kupić. Tak z ciekawości spytam się, ile, ile oni chcą. Chociaż defensywny, ale bym go wystawiał na środku. Fajny piłkarz. Historia. Było tu coś? Nie. O Korgneta tak, pokazywałem. No dobra, co by tu. A właśnie, jeszcze Ligę Europejską wam pokażę. Mm, oczywiście. Nie, znaleźć. Jest. A, jeszcze będą rewanże. Ale jak widzicie, Manchester City pewnie wygra. Liverpool, e, przepraszam. Nie chcę być wredny. Liverpool przegra z Palermo. Tam gra Yatabare. No to pojadę na jakiś mecz obejrzeć. No dobra, to będzie wszystko. Dziękuję. Hmm, oczywiście, znaczy proszę. Zawsze miło obejrzeć łapki w górę, komentarze, bo teraz ich mniej. Oczywiście pomagam, piszcie, jak macie pro- jakiś problem z grą. Postaram się pomóc, jak tylko umiem. No więc trzymajcie się do następnego odcinka. Siemano.